Cześć, witam was w kolejnym odcinku. No z Bedwars na bardzo fajnym serwerze. Bardzo fajnym serwerze. Bardzo fajnym serwerze. No, widzimy się, jak już będę w grze. Generalnie to, jak można zauważyć, em, zmniejszyłem klatki, bo mi trochę to przeska- przeszkadzało, że no za dużo klatek. W sensie F P S-y. To sobie trosz, troszeczkę zmniejszyłem. Ja jestem e, śpiący, więc mój skill nie będzie jakiś taki ten, może się rozbudzę, ale wątpię. Bo jestem wciąż śpiący cały dzień. O no właśnie. Cały dzień jestem śpiący. Nie wiem, nie wyspałem się jakoś. Poszłem spać dosyć normalnie, bo zazwyczaj easy win. Zobaczymy. Bo zazwyczaj właśnie chodzę spać właśnie w dziwny sposób. W sensie taka o późnych godzinach, powiedzmy. No i yy, wczoraj poszłem normalnie spać i jestem teraz zmęczony. No pierdzielę. <laughs> O, zabiłem już go. Dobra, typek do mnie lidzie, y, lidzie, y, idzie. Nie mam... Fuck, nie mam łóżka już. Nie mam co lecieć, nie mam łóżka po prostu. Normalnie nie mam łóżka. Chyba mogłem go jeszcze powstrzymać, ale mi się nie chciało tam dupy ruszyć. Czemu on się sfelował, jak jestem w bazie? I sorry za lagi w tym odcinku. Ale... Ale chciałem teraz walnąć w biurko, ale internet y, wali. Wali go na... Wali go. Dobra. Wkurza mnie ten internet. Napraw się, albo tobą walnę. O... Co ty, typie, próbujesz? Halo?
Ekstra lagi. Dobra, typie, weź się wal, bo mam lagi. Przegram to, bo mam lagi. Lol, zabiłem go na lagach. Muszę zmienić internet, kurde! Nawet nie mogę chodzić. Nie? A, chociaż skoczyć mogłem. Nice. Było widać już na spawnie, że miałem dwieście pingu. Ale kurde, bruda zgubi. Dobra, ja ogarnę inter... Ja ogarnę internet i widzimy się w następnej arence. Dobra, pierwsza arenka to był niewypał przez mój internet. Normalnie to by się... No raczej by się udało. No ale dobra. Jestem już w kolejnej. I ta powinna być już gites. Bo internet jest już lepszy. Ale ja wciąż, ale to nie zmienia tego faktu, że ja wciąż jestem zmęczony. O lol. Oni już na środku. To oni tam do tego środka god bridging robili, czy co? Nice. Idę do zielonego i dupa. No, nie masz łóżka zielone. On myśli, że mnie dogoni. Żal mi ciebie, dziecko. Ufuj mi stąd, kurde. Mam nadzieję, że normalnie się nagrywają te uf sounds. Mam nadzieję, że fajnie i normalnie. Muszę teraz spadać do mojego łuzia, żeby mi go ten typ nie przejął. No. Killa mi ukradłeś ty. Ty dziw. Ko. Nice.
G. Ko. M. Nie za bardzo wiem, ale ten koleś nie pojmuje słowa tego, którego napisał. On napisał G. No to nawet nie było słowo, nie ma takiego słowa jak G. Ko. H. I co teraz? Lol, co, co? Ha! On żyje, lol. No i co z tego? Ja mam budowane łóżko. I wygrałem, lol, bo wyszedł na pierwsze miejsce. Dobra, widzimy się w kolejnej arence. Dobra, jesteśmy już w kolejnym, e, w kolejnej arence. Aste tu jest, nice. Patrzcie ogólnie, jak ja to wyrzucę. Nie, no dobra, teraz nie zadziałało. A wtedy jak wyrzuciłem, to się tak do mnie tepało z powrotem. Uuu, du, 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 du. Nie wierzę w siebie. A. Teraz jeszcze znowu spadnę, nie? No, w tym filmie się jakoś nie wkurzam. W sensie nie drę mordy. Bo jestem zmęczony. Jakbym nie był zmęczony, to chyba rozwalił komputer. I tak muszę kupić nowy. Bo, bo to jest już dowalo... Nie wierzę! <laughs> Drę mordę, nie, nie wierzę w siebie, nie, nie wierzę w to. Nie wierzę w to gówno. Nie wierzę w tego Minecrafta. Kurna. Dobra, teraz coś chcę zapowiedzieć, tak w środku filmu, że tylko, no bo tylko ci, którzy oglądają film do końca, o tym wiedzą, że właśnie teraz w trakcie filmu ja zapowiadam, że na pięć lajków pod tym filmem, że na, że na pięć lajków pod tym filmem daję teksturpaka. Generalnie to randomowego teksturpaka daję. Takiego z... What the fuck? Takiego z po prostu tych, co używam. Mam dużo różnych teksturpaków, więc jednego z tych, co używam.
I tak, albo mogę dać moje mody. Jeśli ktoś chce, to mogę dać mody, których używam, ale to nie na ten film. Eee, no. Walłem go, Jezu, już myślałem, że go nie walnę. O, on nie zginął. Easy! <laughs> Lol. Nie mam zbroi, dobra. Eee, no, dam jakiegoś tam teksturpaka randomowego, na którym gram. I przypominam, że to jeszcze będzie w opisie i to tamte też, że na czterdzieści subów daję pierwszego teksturpaka, który pojawił się na kanale. No, więc na czterdzieści subów go tam dam. Do następnego filmu. Tamtego teksturpaka w ogóle chcę jakoś przedstawić, ale raczej go przedstawię na Skywarsach, no lub na Bedwarsach, czyli stąd, skąd się wziął. Ten niebieski to chyba ma jakiegoś downa poważnego. Co to jest za obudowa? <laughs> Dobra. No więc no. Ciekawe, czy on by się ogarnął. G G. Widzimy się po cięciu w następnej ręce. Dla was to była sekunda. Ja tak długo czekałem, że lol. Po prostu. Po prostu lol. No więc lol. O, nie spadłem. A gdzie uf? Nie mam laga. No to dziwne. Czyżbym był pierwszy? No może i nawet, ale... Nie wiem też. Też ma problem. W ogóle żółty robił speed bridging. Widziałem. Pójdziesz do sądu, żółty, mówię ci to. Mówię ci to. O. Okej.
What the fuck? To naprawdę... Żeś tylko po to tu przyszedł, postawiłeś mi bloki przed mordą. Myślisz, że co, że, że ja nie pójdę już na środek? Lol, ale z ciebie debil. Idę do ciebie aż. Albo ja pójdę na czerwonego. Uuu. Co? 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 Teamerzy, no znowu. Serio? Myślę, że już nie będzie tych teamerów wrednych, kurde. Błagam, jeszcze mam łóżko, błagam, jeszcze mam łóżko. Błagam, jeszcze mam łóżko, błagam, jeszcze mam łóżko. Ugh! Co się stało? Czemu mi zabrało tyle hapsów? Dobra, ważne, że mam łóżko. Czemu? Kup to, nie to, to! Lol. To było takie ciężkie do ciebie. Gro. Słyszałem kogoś, słyszałem kroki, wyraźnie. Słyszałem kroki. Ja. Lol, on jest tutaj na klikerze. No i mnie zabije. Tak! No właśnie. Teraz ja szybko wkraczam do akcji. A lol, on jest tu. No Jezus, co za debil! Tak, kurna, buduj się. I tak mnie zabijesz, śmietniku głupi. Nawet ja tobie łóżka nie zniszczyłem. Dobra, wal się. Wal się! No. Tamta arena też nie była fajna. Bo typ miał to klikera, więc... Ale było widać, bo on tam stał se, kurde, i se machał ręką. I no, po prostu on tam... Bym się zesrał, jakbym, kurde, spadł. Bym się zesrał po prostu. Dobra, pierwszy na środku, w końcu nie spadłem. Dlatego ta mapa jest moją, moja druga ulubiona. W sumie to ona jest moja ulubiona. O, czerwony już idzie. Nie, nie ma szans, że zdążę. On jeszcze już ma takie rzeczy, więc nie, ja pójdę, kupię za to, co mam. Wtedy spróbuję go zdjąć. Tu, tu, tu.
No. Dobra. No jestem ogarnięty już. To, nie wiem, polecę na niego. Okej, chyba będzie klepa. Klepa Minecraft. No. Klepa Minecraft. O, dzięki. Dzięki, Bobrze. Dobra, i, dobra, wyrzucę je tutaj. Wszystkie! Nie jednego. Więc rusz dupę i wyrzuć te wszystkie. Czemu ja muszę się z nim bić? O. Ja w ogóle nie mam dobrego aimu, bo tak walę. To po prostu... Ale tutaj speed bridgingu nie zrobię, bo nie mam, nie mam po prostu. Ej, lol, łóżko zniszczyłem i był też dźwięk. Tego jeszcze nie, nie wiedziałem. Wracasz się? No, ten się nie wraca, dobra. Easy. Już trochę lepiej ogarnąłem e, siebie. Już jest trochę lepiej w P V P. Już nie jestem taki śpiący. Teraz zielony. O nie. Dobra. Ojej. Masz. O. O dobra. <laughs> Niechcąco dwa kupiłem. No i ciul. Dobra, teraz idę do... No do zielonego, bo żółty kampi. Jest A na awku. Okej, spadłem. Dobra, respawn. Teraz ogarnę sobie jakieś y, toolsy. Cyk. Masz, żryj podłogo. Dobra. Dobra. Dobra, już jestem nad nim. Jestem ciekawy, czy on ma fireball, bo się tak patrzy. Kurde, on, on chyba ogarnia. Co? Jeszcze nie dropnę mu. Jak dropnę, to dropnę, spokojnie. Dobra, dropam. To było akurat łatwe. Myślę, że trudniej będzie.
Jesteś nielegalny w Laponii. Ale, ale dekl. <laughs> Dobra. A to teraz idziemy na zielonego. Czekaj, nie, zielony już był. Dlatego... O, wygrałem, dobra. Lol. No. No. Dobrze, to by było na tyle w tym odcinku. Bo padnę na nagraniu, więc no. Już dwa razy zdadałem, a zazwyczaj nie dodam, ale... No skill słaby, zmęczony jestem. Ale dobra, do zobaczenia jutro. Yy, dzisiaj na pewno tego filmiku nie obejrzycie, ale może jutro, więc no. Pamiętajcie, żebyście dobili czterdzieści subów, wtedy daję mojego teksturpaka. Znaczy mojego, tego, który pierwszy się pojawił na kanale. I jeśli za, na pięć lajków pod tym filmem daję randomowego teksturpaka. Do zobaczenia.